Elo, elo, trzy dwa zero i dzisiaj e, chcę powiedzieć coś na temat e, proporcji ekranu. Mianowicie no dwadzieścia jeden na dziewięć jest to chyba najszersza proporcja i powiem jedno, że szersza na pewno od szesnaście na dziewięć. A, a strasznie swojego monitora nie lubię. Czasem jak gram w C S a to myślę sobie tak, żeby kurde jednak szerszy z, y, mieć monitor, to może by mi lepiej szło w tym C S-ie i y, by było więcej widać. No. Mogę pokazać też na Minecrafcie, ale niestety mam Minecrafta skasowanego swojego, więc nie pokażę, jak to wygląda, ale chyba fragment z filmików e, ściągnę i zaprezentuję, jak to wygląda. No. I, i jak widać, no więcej widać w tym Minecrafcie niż w takim przeciętnym monitorze. A powiem, że tylko rozdzielczość zmieniłem. W, w większości grach właśnie nie mogę zmienić rozdzielczości na szerszą. Muszę do tego specjalnie sobie monitor kupić nowy, żebym zmienił. Ale już nie dbam o to, bo nawet komputer nie jest taki no z kosmosu i kurde masakra. Ale, ale wiem, że można tak zrobić. Sam nawet widziałem recenzję jednego z monitorów. Dobra, nie jednego, ale jest, ale jest naprawdę gites i kurde, nie mogę się doczekać, żeby chociaż przez chwilę na nim popracować. No, też ze stronami jest nieźle, bo można więcej zobaczyć i na, przy-, i na przykład i na przykład jak są dwie karty oczywiście włączone, to, to wtedy będzie wszystko widać. No tak po mojemu. I, i bez żadnych tam zmniejszeń, czy, yy, czy no zniekształcenia stron, czy wiadomo, o co chodzi. No. Co za to daje w filmikach? W filmikach o-, oczywiście jest to taka wersja kinowa i w filmikach, w których są za, za, wy, e, takie paseczki na górze i na dole, bo, e, bo są takie, na przykład w moich filmikach, to, to, to właśnie jak się zrobi na full screen, to tych paseczków nie będzie. No niestety ja nie mogę pokazać e, przy, e, przykładu, ale wiem, że nie będzie. Ale za to też na odwrót działa z filmikami, które mają rozciągnięty obraz na odtwarzaczu YouTube'a. Podobno, to, to jest na zasadzie podobnym jak w formacie cztery na trzy. Tyle, że y, można sobie już wybrać, żeby nie robić na full screen. Bo jak zrobimy na full screen, no to wtedy rozdzielczość się bardziej dopasowuje do monitora i wiadomo. Dobra, ale powiem jedno, że jakbym już miał wybierać proporcje szerokie, to właśnie bym wybrał dwadzieścia jeden na dziewięć i to jest właśnie dobre. Ranga to excellent. No i to tyle z mojej strony.